Nie krój mnie na blacie, weź jakąś deseczkę, co ty wyprawiasz?
No w sumie to tak, zapomniałam o tym zupełnie w ogóle. Jakby cały czas mi mama to powtarza, żebym kroiła na tacce, a nie... Czekaj. Od kiedy pomarańcze mówią?
Od zawsze mówimy i błagam, nie trzymaj mnie tak. Serio. Ała!
Sorry.
Boże, co za brak kultury.
Sorry, czy gadasz, czy nie gadasz, ja i tak muszę sobie z ciebie zrobić albo sok, albo dodam sobie ciebie do herbaty.
Czekaj, czekaj, może ze mnie zrobić zupełnie coś innego.
Co masz na myśli coś innego? Wyglądam trochę jak ten. Żyć albo nie żyć. Oto jest pytanie.
Ała, przestań.
Sorry. A więc tak, co mogę z tobą innego zrobić?
No nie wiem, zbliżają się święta, zrób ze mnie ozdobę na choinkę.
Ozdoba na choinkę. No w sumie takie plasterki mogą być. Tutaj troszkę <laughs> nierówno zrobiłam, jak widać, ale to nie szkodzi. To nie o to w tym chodzi, żeby były jakieś idealnie równe. Ten będzie już za cienki, widzę. Maciupinka. Ale jak coś, to można zawsze zjeść albo do herbaty wrzucić. Jezu, czy tylko ja aż tak czuję święta, jakby dosłownie tak pięknie pachną pomarańcze teraz świętami. Nie wiem, pomarańcze ogólnie, tak samo jak mandarynki, kojarzą mi się najbardziej ze świętami. I to w sumie chyba każdemu. Sorry, jeśli kogoś boli to, jak ja to obcinam, <laughs> obcinam. Jak ja to kroję, ale niestety ta pomarańcza jest tak miękka, że jej inaczej nie mogę złapać. I to chyba byłaby ostatnia, bo tu już mi się... O, chyba nie uda uciąć, nie ucinając sobie palcy.
Chciałam sobie paznokieć. Nie wiem, czy widać, ale paznokcia sobie udupiłam. Dobra, te pójdą do herbatki albo po prostu je zjem, a te będą jako ozdoby. Będę miała cztery takie ozdóbki. I tak, takie pomarańcze po prostu dajemy... Znaczy, ja bym troszkę je przesuszyła ręcznikiem, żeby tak z nich o właśnie nie kapało. Um, mm, ale słodka, o matko. E, I dajemy je na kaloryfer i przy okazji mamy piękny zapach w pokoju i mamy ozdoby na choinkę. Później tam można po prostu zrobić tutaj przy skórce albo przy środek zrobić niteczkę i powiesić. Albo w sumie jak jest taka dziura, to można włożyć w łodygę choinki. Ja uwielbiam takie ozdoby. Ja to już kiedyś widziałam, chyba w tamtym roku nawet robiłam takie ozdoby, bo uważam, że one bardzo fajnie wyglądają i dodatkowo dodają takiego fajnego zapachu i dlatego je zaczęłam robić. No. Pomarańcze nie mówią jak coś.
No chyba ty.